Jedne bywają banalne, inne wymagają wiele wysiłku, cierpliwości i zacięcia. Postanowienia noworoczne, bo o nich mowa. Pierwsza zasada przy ich tworzeniu to stawiać sobie za cel takie, które jesteśmy w stanie osiągnąć. Druga, nie mieć za dużo postanowień, wtedy łatwiej o sukces.
Dziś mamy dla Was kilka pomysłów na szlachetne postanowienia noworoczne dla każdego. Podrzucimy Wam też 7 pozycji książkowych, dzięki którym będziecie w stanie w prosty sposób postanowienia noworoczne spełnić i co ważniejsze, je utrzymać. Gotowi? Zatem startujemy!
Poprawa kondycji fizycznej, szalone wakacje, lepsza dieta przewijają się wśród często wymienianych postanowień. Ale są i głębsze, trudniejsze, jak chęć wyjścia z nałogu, zakończenie sporu, zmiana nastawienia do życia, bycie lepszym człowiekiem, poprawa kondycji duchowej, czas dla bliskich, czy też potrzeba wyciszenia i chwili dla siebie. Naszym postanowieniem jest pomóc Tobie w realizacji Twoich szlachetnych idei, dlatego pokażemy Tobie kilka wartościowych pozycji naszego wydawnictwa.
Stać się lepszym człowiekiem to szlachetne postanowienie. I zawsze aktualne. 7 niezwykle cennych wskazówek na piękne życie zyskacie dzięki dwóm książkom tego samego autora. Mamy na myśli Wyznania Matki Bożej oraz Byłem w tym domu. Dowiecie się z nich, jak stać się wzorowym ojcem, mężem, matką, żoną, mężczyzną czy kobietą, czerpiąc z postaw świętej rodziny Józefa, Maryi i Jezusa.
W książce spotkacie ich w codziennych sytuacjach, na przykład przy pracy, odpoczynku czy modlitwie. Znajdziecie sporo głębokich nawiązań do dzisiejszych problemów. Wisienką na torcie są zasady savoir-vivre zawarte w wyznaniach. Obie książki pogłębią Waszą wiarę i podbudują Was duchowo.
Rozwój pasji i dobry odpoczynek są niezwykle istotne. To przede wszystkim czas dla siebie, który zawsze warto znaleźć. A gdy dotyczy to świata kultury i sztuki, historii cudownego obrazu i jasnogórskiego sanktuarium, albo w ogóle czytania czy zdobywania wiedzy, nie ma lepszego wsparcia niż książki Królowa Matka Boża z Jasnej Góry, Częstochowska Hodegetria oraz Polowanie na Matkę. Każda napisana wnikliwie i z pasją przez znawców tematu, do tego wszystkie wzbogacone fotografiami i ilustracjami, których jeszcze na pewno nie widziałeś. Dzięki tym pozycjom przeżyjesz podróż duchową, spotykając po drodze wielkich ludzi mocno związanych z sanktuarium. Podróż może niedosłowną, ale którą dobrze będziesz wspominać.
W dobie pandemii sporo czasu spędzamy w sieci. Jako ludzie lubimy podglądać życie innych, stąd nasza miłość do seriali. Na stronach mediów społecznościowych możemy znaleźć wiele pełnych radości zdjęć z prywatnych chwil. To może ukradkiem prowadzić do cichej zazdrości, a nawet zawiści.
Dlatego książka pod tytułem Zawiść ojca Zbigniewa Frankowskiego pomoże Wam zdemaskować destrukcyjne działanie tej wady w Waszym życiu. Dowiecie się, co może wyniknąć z porównywania się z innymi i jak pozbyć się tej uciążliwej wady.
Z trudnych sytuacji zawsze jest jakieś wyjście. Przekonasz się o tym, sięgając po książkę ojca Piotra Stanikowskiego, Paulina, z nią wszystko jest możliwe. Znajdziesz w niej poruszające świadectwa osób, które w swej bezsilności doświadczyły ogromu miłości i pomocy Maryi. Książka będzie wsparciem dla wszystkich, którzy zdecydowali się podjąć wymagające postanowienia. Niesie nadzieję, umacnia we wierze, wskazuje drogę do dobrego życia, poprawia kondycję duchową.
Wartościowa książka to również najlepsze rozwiązanie, aby się zrelaksować, wyciszyć, pobyć samym z sobą i Bogiem, spokojnie zasnąć czy dobrze rozpocząć nowy dzień.
Kupując w naszej księgarni, możesz, świadomie bądź nie, wypełnić szlachetne postanowienia. Prym wśród nich wiedzie pomoc potrzebującym. To proste. Część wartości każdej sprzedanej książki trafia na konto projektu Książka dla Życia. Dzięki niemu pragniemy razem z Tobą wspierać potrzeby, leczenie i rehabilitację chorych i niepełnosprawnych dzieci. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, kliknij w link pod filmem i spełnijmy razem marzenia dzieci.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!